Hej, hej, witajcie na kanale Graugry. Ja nazywam się Michał, a to jest Cyberpunk 2077 na najwyższym poziomie trudności. Słuchajcie, dziś doprowadzimy do końca temat koncertu Silverhanda. Ale zanim to zrobimy, chciałbym powiedzieć, że weszła aktualizacja nowa, która daje nam autopilota w pojazdach, możliwość jeżdżenia taksówką, zmiany kolorów i kilka tam jeszcze dodatków w trybie fotograficznym, co mnie bardzo interesuje, bardzo lubię takie rzeczy. Mam zamiar to przetestować w drodze na koncert, ale w międzyczasie jeszcze chciałbym się zapytać, czy macie ulubiony swój czysty biały kubeczek z ulubionym napojem. U mnie dzisiaj kawka, ale tradycji musi się stać zadość. Posłuchajcie jeszcze jedną małą moją prośbę, jeżeli jesteście zainteresowani nie tylko spokojnym graniem w gry komputerowe, ale na przykład gry fabularne. Chciałbym was zaprosić na drugi projekt, który prowadzę od długiego czasu. Jest to projekt Czasem Wolni na YouTubie. Spotykamy się tam z przyjaciółmi i odgrywamy gry fabularne na żywo przy stole, przy użyciu kostek, kartek papierów, takie gry bez prądu. Zapraszam was bardzo. Na pewno wam się spodoba. Jeżeli możecie, zajrzyjcie, skomentujcie. Dzięki wielkie. A teraz ruszamy na koncert Johnny'ego Silverhanda. Słuchajcie, gdzieś mam tutaj samochód i zaraz sobie wyjedziemy na koncert, tak? Mam zaznaczone. Like a Supreme. Dokładnie ta piosenka Johnny'ego. Znaczy Samuraja, to jest piosenka z zespołu Samuraj. Jedźmy, o. Coś. Kolor w naszym kameleonie się zmienił. Fajnie. Wracając do gier fabularnych, słuchajcie, jest Cyberpunk, gra fabularna, można byłoby rozgrywać na tym kanale drugim. Mamy dosyć zgraną, dużą ekipę, więc czemu by nie? Jeżeli pojawią się chętni, to będziemy odgrywać. A kurczę, ale korek.
Próbuję się wcisnąć. O, udało się, dobra. Leciutkie palenie gumy i jedziemy. To co, odpalamy? Mamy z lewej strony przycisk LS, który podejrzewam, że jest od autopilota, ponieważ się pojawił, nie było go wcześniej. O, pokazuje nam dystans 2777 <laughs> metrów. 2 minuty 43 do celu. Wow, i robi zimnego łokcia, proszę bardzo, i może podziwiać. Jaki mam fajny strój. A, bo ja mam ten kombinezon taki. W sumie nie wiem, czy to jest dobry strój na koncert. To jest? A, też się musisz zastanowić, tak? Czy dobrze jedziesz? O, kamery kinowe mamy. Zobaczmy, jak to wygląda. Wow. To jest to. Słuchajcie, to jest to. Coś pięknego. A gdybym nie miał tak poobijanej fury, jeszcze byłoby dobrze. Wow. Ej, jaram się.
Cześć, V.
O.
Stęskniłeś się.
<laughs> Johnny się pojawił. Też mu się podoba ten efekt. Super. A można samemu zmieniać ręcznie. O, jaki fajny. I te refleksje światła w lakierze samochodowym. Super. No tak, wygląda to bardzo dobrze. Jak to jest zrobione? Zobaczcie, nawet to się odbija w szybie. Super. Coś pięknego. Wyłączyłem kamerę, ale nie autopilota. O, jak wyciągnąłem broń, to autopilot się wyłączył. <laughs> Przepraszam, bawię się autopilotem. Auto nie chce jechać, jak jest wyciągnięta broń. Ej, coś zepsułem.
Dobra, jedziemy dalej. Dobrze jest. Za minutkę powinniśmy być. Johnny nam zniknął. Ej, ale fajnie, że mam taki duży zderzak. Mój samochód nie jest tak zmasakrowany dzięki temu. Ale możemy sami zmieniać sobie kamerę. Też przyjemne. Na auto drive uderzył. To nie ja. Czyli potrafi jednak robić też i wypadki ten. No zobaczcie, jak jest kolizja, to ten kamuflaż nam się... Dobrze ci idzie, autodrive. Jesteś jak River. On też tak jeździ. Dobra, chyba poddał się. Miał być tak dobrze, a jednak klęka. Klęka ten.
Zabierzcie mu broń!
Wow! Chłopie, co ja ci zrobiłem? O co ci chodzi? No i czego zawracasz? I to jeszcze w ludzi. Włączyłem na chwilę autodrive. Zobacz, jak zareaguje. No nie, to nie jest ten efekt, o którym myślałem, że to będzie. Muszą jeszcze popracować nad nim, chociaż pomysł jest bardzo fajny, podoba mi się on. Johnny zasiada z nami po prawicy. Po prawicy V. Jestem na miejscu. Halo, panie, gaś się pan. No to chyba tego nie było, co? Tego nie było chyba wcześniej, tak mi się przynajmniej wydaje. O, kamuflaż też się już popsuł. O, tam jakieś ganguski są. Zrobimy im niespodziankę.
To nie nasza sprawa. Rozjebał go na naszym terenie, więc na...
Kurczę, nie trafiłem. Dobra, jak się odpalało ten efekt?
Właśnie on nam troszkę zabiera zdrówka, ale daje fajny efekt, że mamy więcej punktów.
Nie odpuszczać do kurwy nędzy! Pełen ogień! Zostaw!
No i dobra, udało się pozbyć gangusów z dzielni. To co robimy dalej? O, tutaj jeszcze jakieś legendarne przedmioty. <clears throat> Sprawdzimy, co tutaj mamy. Kowbojki, koszulek.
Jestem na miejscu. No cóż, trzeba czekać.
Chyba trzeba poczekać. No dobra, czyli koncert czas zacząć.
Wi, mam tu coś dla ciebie.
No ja myślę.
Nie wiem, czy się na tym znasz, ale kiedyś należała do Silverhanda.
O kurwa. Nancy potrafi wszystko załatwić. Może szepnij jej słówko Mikoshi i będziemy ustawieni.
Tak, wyleczy nas.
Jesteś...
Vi, ostatnio widzieliśmy się u Denny.
A tak. <laughs> Pojebana akcja, co nie?
Gdzie Kerry?
Zaraz powinien być. Mówił mi, że jesteś naprawdę dobry. Mam nadzieję, że to prawda, bo nie mieliśmy ani jednej próby razem.
Widzę, że jesteś dziś w dobrej formie.
Tak, jasne. Kerry się mną zajął.
Podobno wypisał cię z odwyku.
Aha, ale tak czy inaczej już nie biorę tego syfu. Kerry załatwił mi dużo lepszy towar. Czysty jak łza.
Co było między tobą i Denny, zanim zabetonowałeś jej basen?
Ta.
Zostawiła mnie, kiedy byłem w dołku.
Parę groszy musiała zapłacić za to.
Było ze mną tak źle, że prawie mnie wypłaszczyło na ulicy. A ona po prostu minęła mnie jak śmiecia.
<laughs> Johnny chyba nie przepada za tą informacją.
Słyszałem raczej, że Denny zawsze się tobą opiekowała.
Chyba w końcu jej się znudziło. Tylko to nie był najlepszy moment. Odratowali mnie, ale Denny zniknęła. Jej przyjaciele nie chcieli ze mną rozmawiać. Jakbym przestał istnieć.
Johnny pokazuje na zegarek, że mu się śpieszy.
No tak. Nie możemy zawieść publiczności.
Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, kim są ci ludzie.
To jakaś przypadkowa zbieranina. Kerry nie chciał rozgłosu.
No, jeszcze zobaczymy z tym rozgłosem.
Myślisz, że media już się dowiedziały?
Na pewno hieny.
Co było między tobą i Denny?
Przepraszam, nie to kliknąłem. Cały czas mam leciutki problem z padem, potrafi mi przełączać się ta
Martw się raczej tym, kto zagra za Denny.
Kerry namówił Drosina z Cutthroat, żeby do nas dołączył. Mhm. Jego znam, widziałam go na scenie.
Cutthroat?
I co, dobry jest?
Kocia droga czy podcięte gardła?
Jest w porządku, ale bez cudów. To ty jesteś tu niewiadomą.
Czas wziąć pigułę, tylko jakoś dyskretnie.
Na wypadek, gdybym zaczął żygać krwią?
Nie ma co robić widowiska. To wieczór Kerry'ego.
Nancy chyba dalej nie wierzy, że jestem w stanie z nimi zagrać.
No i ma rację.
To musi być Johnny.
Zbieram kolana.
Gotowy?
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł.
I teraz to mówisz?
Jest ze mną coraz gorzej. Może ten koncert nie jest tego wart.
<laughs> Dobra, to wyjdź tam sam i zagraj. Ja sobie posłucham.
Okej. Przekonałeś mnie. Baw się dobrze.
No to nie są omega blokery.
No to jazda.
Jesteś. Todd Rosin. Z Cutthroat.
Hej, jestem wielkim fanem Samuraja, a ty? Mam wszystkie płyty i nigdy bym nie...
Uspokój się, on jest tutaj tak samo z przypadku jak i ty. Chcesz gadać z gwiazdą, uderzaj do mnie. I przestań się trząść. A, jestem tak samo spękany jak on.
Dobra, zaczynamy.
Dobra, zaczynamy. Fajny głos ma.
In our willingness to be bought, and in our hunger, hunger to buy. Hear the wish of the oppressed to at least get to be oppressed in style.
Niezły outfit. Wy tak wszyscy? <laughs> Jezu, Kerry. Auto-tune ci trochę opóźnia, Kerry.
Pay for pasta! Pay to unwind! Pay to be born! Pay to die! So savage, the new machine! Get the hunt down your privacy! So savage, the new machine! Kill it all for like supreme! So savage, the new machine! Get the hunt down your privacy! So savage, the new machine! Kill it all for like supreme! Like supreme!
No trochę się ta muzyka nie zjeżdża.
Nieźle.
Kurwa, jakie to jest pojebane.
Co konkretnie?
Tak strasznie się napinałem tym koncertem.
Co konkretnie?
Jakbym miał przeskoczyć samego siebie, ciebie i chuj wie co udowodnić. No w sumie, wiesz, po prostu dobrze się bawiłem. I tyle.
No i tutaj ładnie wszystko działa płynnie, a w cutscenkach mamy właśnie takie opóźnienie, które strasznie wybija z tej imersji. Aj. Masakra, no. Świetny koncert. Na początku ciary, a potem kurczę właśnie takie opóźnienie. Nie wiem, z czego to wynika.
Przegrani zawsze mówią, że chodziło tylko o dobrą zabawę.
Myślisz, że dalej jesteś ode mnie lepszy?
Pewnie. Ale może to ci trochę pomoże.
Jesteś pewny?
Przecież bez ciebie nie będę grać, to nie to samo.
Widzę, co tu zrobiłeś. Ja zamierzam jeszcze pograć.
Proszę bardzo, oddał kontrolę. To jest Omega Blocker.
Chcesz posłuchać nowej Johnny? Uff. Już go nie ma, tak?
Nie ma. Ale dalej cię słyszy.
Dzięki, ale nie zamierzam się bawić w wirujący stolik i słuchać wiadomości z zaświatów. W zasadzie może nawet lepiej, żebyś ty to dostał.
O, nie musiałeś.
Próbowałem zastrzelić z tej spluwy Johnny'ego, kiedy włamał mi się do domu.
Czyli w zasadzie to mnie próbowałeś wtedy zastrzelić.
Tak, a wcześniej... No zresztą nieważne. No dobra.
A wcześniej...
Czuję się, jakbym przespał z 50 lat.
Tam się...
Czas się zabrać do roboty.
Dobra.
Trzymaj się, Vi. Odezwę się do ciebie.
Vi, jak się czujesz? Nie wierzę, że ten skurwiel Kerry zostawił cię tu w takim stanie.
Wyglądało na to, że bardzo mu się śpieszyło.
No, pewnie układał w biegu nowe piosenki.
A nie o to ci chodziło? Żeby poczuł się lepiej?
Lepiej, ale nie aż tak dobrze.
Johnny już nigdy mnie nie opuszcza i nie dam rady bez ciebie.
Trochę tego by nie zaszkodziło.
Mam nadzieję, że nie masz już żadnych ostatnich życzeń, bo mogę nie dać rady.
Nie. I żałuję, że zgodziłeś się na ten pomysł z koncertem.
A ja myślałem, że usłyszę dziękuję. Mówię, że sprawa z Kerrym była dla ciebie ważna.
Bo była, ale nie ważniejsza od ciebie. Kerry ma teraz swoje życie, a my powinniśmy zająć się tym, żebyś ty mógł wreszcie odzyskać swoje.
Uuu.
Chodźmy.
No proszę, tego się nie spodziewałem. Tego się nie spodziewałem. O. Scena z samuraja.
Zgubił się pan?
Znaczy, kurwa, nigdy nie słyszałem nic podobnego.
Raczej już nie usłyszysz.
Czekaj. To tutaj Samuraj dał swój pierwszy koncert, tak?
Aha. O tym wieczorze chodzą legendy. Musieli tu wymienić potem wszystkie okna i wprowadzić zasadę, <laughs> że nagich klientów nie obsługujemy.
Tu nie ma okien, stary.
Do tej pory przychodzą tu fani. Mamy dla nich w menu specjalne danie. Żeberka a la Silverhand. Drogie, ale palce lizać.
Napiłbym się czegoś. Doceniam. Dzięki.
A, no dobra, to pani jakoś tak dziwnie blisko usiadła. Chyba czegoś chce od V. Słuchajcie, na dzisiaj to będzie tyle. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że wpadniecie tutaj jeszcze. Zobaczcie inne serie na tym kanale, ale jeszcze raz chciałbym zachęcić. Wbijcie na Czasem Wolni, zobaczcie, czy tam by się tam wam treść nie spodobała. I co? I widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć. A tutaj macie linki do fajnych serii.